Co się dzieje, gdy pilot umrze w trakcie lotu? Linie lotnicze mają ścisłe procedury, aby radzić sobie z tym rzadkim, ale poważnym przypadkiem. Na pokładzie każdego samolotu pasażerskiego zawsze znajduje się co najmniej dwóch pilotów: kapitan i pierwszy oficer. Jeśli jeden z nich stanie się niezdolny do wykonywania swoich obowiązków, drugi przejmuje pełną kontrolę nad samolotem. Współczesne samoloty pasażerskie są zaprojektowane tak, aby w razie potrzeby mogły być pilotowane przez jedną osobę. Obaj piloci są szkoleni do samodzielnego operowania maszyną, a także do zarządzania sytuacjami awaryjnymi. Jednym z takich przypadków był lot American Airlines w dwa tysiące piętnastym roku. Samolot leciał z Phoenix do Bostonu, gdy nagle kapitan stracił przytomność. Pierwszy oficer natychmiast przejął stery, ogłosił stan awaryjny i podjął decyzję o natychmiastowym przekierowaniu lotu na lotnisko w Syracuse w stanie Nowy Jork. W tym czasie załoga pokładowa próbowała pomóc kapitanowi, jednak pierwszy oficer bezpiecznie wylądował, zapewniając ochronę wszystkim pasażerom i załodze. W takich sytuacjach drugi pilot nie tylko przejmuje kontrolę nad lotem, ale również utrzymuje stały kontakt z kontrolą ruchu lotniczego, aby uzyskać wsparcie i zapewnić jak najbezpieczniejsze zakończenie podróży.